Cześć w kolejnym Make Some Noizz. Dziś nagłaśniamy duszący problem Polaków, a mowa o smogu. Oczywiście nie jest to kwestia, z którą zmaga się tylko nasz kraj, bo walczy z nią praktycznie cały świat. To jednak nasze statystyki przerażają najbardziej. Co roku z powodu zanieczyszczenia powietrza w Polsce ginie aż 45 tysięcy osób. Szczegóły na noizz.pl. Z problemem nie zostawiamy Was samych. Nasi redaktorzy serwują garść porad, jak radzić sobie ze smogiem. Jednym ze sposobów są maseczki ochronne. W Chinach dostępne w każdym kolorze i wzorze. Nie jest to jednak obrazek tak barwny, jakby mogło się wydawać. Warto więc może zaprotestować i zmusić samorządowców do interwencji. Wystarczy chociażby założyć na swoje facebookowe zdjęcie smogowy filtr. Są jednak i tacy, którzy nawet w smogu potrafią znaleźć coś pięknego. Przerażające i jednocześnie zachwycające zdjęcia w noizowej galerii. A czy w Twoim mieście też jest smog? Zróbcie hałas, odpowiadając na pytanie w komentarzach. Do następnego!